Zostawcie dzisiaj trzy lajki w górę i będzie kolejny odcinek. Zapraszam też do subskrybowania mojego kanału, bo to bardzo wspiera i kontynuuje mnie do kolejnego działania. Zapraszam też do mojego nowego intro. Nara! Cześć, witam bardzo serdecznie, z tej strony Norbert Games, a dzisiaj gramy w Among Us. Jak widzicie, jestem na Azji, bo wczoraj nagrywaliśmy z Oldfredziakiem odcinek, ale nam nie wyszedł, już chyba z pięćdziesiąt tysięcy razy to nagrywaliśmy. No i widzimy się na Europie, ok? Dobra, moi drodzy, dołączamy do jakiegoś tam klubu. No widzę, że się zaczyna znowu. O, dołączeni. Oszust, to on będzie na stówę. No ja nie jestem, ja jestem dobrym policjantem. Więc lecimy sobie do elektrykala, żeby to szybko zrobić. Te kabelki zrobimy sobie. Lecimy sobie do reaktora, zrobimy sobie liczebniki. Oj, moi drodzy. Zobaczymy, co żółty powie. Gdzie? Żółty. Reaktor. No żółty, no żółty. Nie ma na swoje usprawiedliwienie nic. Więc chyba lecimy z nową gierką, bo nie opłaca się. Tylko zobaczymy, czy wyrzucam. Wyrzucam śmieci, dobra. Szeregowy i dwójeczka. Głosujecie, głosujcie. Proszę was, głosujcie. Oszust left the game. Dobra, no odchodzimy. Zaraz się widzimy. Dobra, moi drodzy, jesteśmy w kolejnej rundzie. Mamy swój kolor niebieski. I speed mamy taki ten, że ja nie wiem. Jak można ustawić taki speed? Napiszemy start. Start. No hej, ziom, możesz to wierzy.
Idziemy sobie tu, tutaj. Moi drodzy, filmik będzie trwał piętnaście minut, moim zdaniem, taki króciutki odcineczek. Franek. Boże, po co te sojusze? Sojusz potem o, on jest impostorem i zabijacie i co? O, zielony. <laughs> Chłopcy, panda napisała pierwsza, on ten. Zaraz, no hej ziom. Dzięki. Ojej, jaka smi. Dobra. Start. Czy ta panda odeszła? Bartik, start. No już niech startuje nawet na te osiem osób, ale nie wystartują. No. Albo każdy. Nie. Tylko proszę o start. Chyba się zauważymy dopiero kiedy oni wystartują, moi drodzy. O, dobra. Miałem robić cięcie, ale nie zrobiłem. Myciek, myciek, Maciek. Czy w ogóle my będziemy w... dzisiaj w tym odcinku impostorem? Szczególnie, że mamy jeszcze ten długi task i szczególnie, że biegamy jak ślimaki. Pełzamy znaczy. Ale że tako? Boże święty. Tego taska to się robi chyba godzinę. Szczególnie jak ktoś się zabije, szczególnie, że ktoś... Ten czarny ktoś idzie do mnie. Ja pierdzielę. Ja mam takiego pecha. Widzimy się w kolejnej rundzie. Dobra, moi drodzy, jesteśmy w kolejnej rundzie. Ja nie wiem, mam pecha, że zawsze ginę na początku. Może ja zmienię pecha, może nie będę policjantem. Może będę kucharzem. O, i będzie git. Mam nadzieję, że nic nie powie, będziemy bialutcy. My będziemy czyści. Moi drodzy, czyści, jak zwykle. Dobra, ma idziemy tutaj do storage'a zrobić kabeleczki. Jak równiutko te kabelki były, to to. Oczywiście myk, sweep card. Niu, za pierwszym razem. Dobra, światła w elektricalu. Dobra. W L. Kto? No nikt właśnie, tylko Wele. Napisałem ci Wele. No w elektricalu. Przepraszam, ale ktoś do nas domofon.
Skip. Zapewne ta Hania to nas głosowała na mnie, ale gdzie kto był? Y, Za późno zapytałeś, więc już ci nikt nie odpowie, tylko musisz zagłosować, mordo. Aha. To jest jakiś żart? To jest jakiś żart? Ten odcinek będzie się nazywał, że to jest jakiś żart. Dobra, moi drodzy, jesteśmy w kolejnym lobby i mam nadzieję, że w tym lobby nikt mnie nie wyrzuci. Mam taką nadzieję. I mam nadzieję, że przynajmniej raz będę impostorem. Mam nadzieję o tym. Proszę, bądź impo, proszę, bądź impo, proszę, bądź impo. No i crewmate. Ech. Jak zginę za pierwszym razem, to ja się załamię po prostu. Ja się jasna mać załamię. Się załamię. Ja się za... Ehm. Seryjnie. Widzimy się w kolejnej rundzie. Dobra, moi drodzy, jesteśmy w kolejnym lobby. I tutaj już jesteśmy wolni jak ślimacy. Ta, normalnie, Kevin. Mam nadzieję, że będę impostorem chociaż raz w tej grze. W tej grze. Aha. Aha. Boże, pierwszy raz nie zginąłem. Mam nadzieję, że teraz tak nie będzie. I jesteśmy crewmate'em. Jasna mać. Jak to jest? Jak to jest jasna mać? Nie wiem, ty. Wolni jak ślimacy. Jak ja w to nie wierzę. I idziemy do reaktora, żeby go naprawić. siedemnastominutowy filmik to zrobiliśmy chyba sześć rund. Dobra, idziemy do Lower Engine'a. Dun, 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 dun. Boże, pierwsza runda, ja nie zginąłem.
W L. W elektryku. No okej, to na pewno nie mógł być czarny, to na pewno chyba, że zwentował z kamer. Ja na kamerach. Hmm. Kto? Nubek, Nubek. Czekaj, co? Jaki bąka obiekt białego? Czarnego. Skip. Oj, będę chyba podejrzany. Pudzian. Pudzian dawaj na solówę. Dobra, what's the check the skip chat. piętnastominutowy odcinek. Zapraszam do, też do subskrybowania tego kanału, tak jak mówiłem na samym początku, co ja robię, to jak już tu sobie do zostawienia trzech łapek w górę. Bardzo bym o to poprosił. I napiszcie, czy wam się spodobało nowe intro. Psiup, robimy taski.
Co nagrywa?
Przepraszam, przepraszam za dźwięki w tle. Ale mój wujek przyszedł, bo on zabawny. I jednak powiedział, jak słyszeliście, co nagrywam. W L ciało. Zielony, ciemny. Tak, oj, przepraszam, bo tutaj ciało. Co mi się podąża? Fake. A ja... Ja zginąłem! Jasna mać, no to se... A. Widzimy się w kolejnej rundzie, wiecie? Ten odcinek chyba będzie trwał dwadzieścia minut. Dobra, jesteśmy w mojej drodze w kolejnej rundzie. Teraz zasuwamy tak szybko normalnie jak Janusz po... Po nie wiem, po cebulę do Biedronki, ty. No dobra. Ok. Bez niku. No to chłopie, jak ty nie masz niku, to po co grasz? Jak ty możesz grać? Crewmate'em mogę zostać. Impostorem chciałbym być chociaż raz. I mamy... Dobra. Mamy też tego. To. I tutaj.
Czerwony i zielony są bezpieczni. Brązowy tu przebiegał. Jasna mać! To jest żart! Przepraszam, ale to jest żart? To jest żart? Widzimy się, moi drodzy, w kolejnej rundzie. Moi drodzy, jak widzicie, jestem crewmate'em znów. I mamy tyle tasków, że normalnie przynajmniej będę mógł co robić. Do T L, zrobić te trzy taski pewną śmierć. No co jest? Cisnęło dobrze. Tutaj. S S A. Uploadzik robiony. White. L P P. Tu, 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 tu. Różowy, co ty robisz w tym reaktorze? Taska. Jeśli on pomylił... Pff, wylatuje. Augustyn wylatuje. Ej, ty wiesz, że to nie jest task? Czy on tak naprawdę napisał? Czy on tak naprawdę napisał? Czy ty wiesz, że to nie jest task? Ale będę musiał to sprawdzić. Boże, upload się zrobił. Dobrze, już mamy wszystko z głowy. Możemy już wszystko robić. Tu, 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 tu. Przepraszam, że tak mało mówię, ale się, moi drodzy, wkurzam, dlatego że chyba to jest druga runda, w której nie zginąłem i mam nadzieję, że ja nie zginę. Co? Żółty wentował. Koluch? Kurwa kalucha?
Jak nie? A w sumie nie. Jak on poleci, nie wygramy rundy, to zgłaszamy i zarobimy do tamtego chłopa, nie? A to co? Czarny. No jak patrzcie. O dwa jak wyłączyli chamy. No wiem, L P P jest. Na stówę. No wiadomo, że to on. Powiedzcie, że wiecie. No proszę was, no. Proszę. Wiadomo, kto to jest. Czarny na oczach. Debilstwo. Debilstwo. Normalnie debilstwo. Moi drodzy, to są debile. Debile. Napiszcie w komentarzu, czy ogólnie te intro moje, czy wam się spodobało. No, zrobię te taski. Mm. Proszę powiedzieć, że Cyjan S, brąz. Cyjan S. Cyjan S. Chyba był trzeci impostor, wiecie? Czy naprawdę to był trzeci impostor? Eee, moi drodzy, zaraz zobaczymy. Serio.
O, no jak widzicie, wyzywanko, wyzywanko. Boże święty. No proszę, startujcie, no, startujcie. Dobra, moi drodzy, jak oni nie wystartują. Dobra. Wystartowali, to będzie ostatnia nasza runda, moi drodzy. Mam nadzieję, że będę im po... Nie. Tytuł będzie się nazywał, nie wiem, porażka po raz drugi. Ani razu info, bo zagraliśmy chyba dziesięć gierek, czy tam pięć. Nie pamiętam, nie wiem ile już. Nie nadliczałem, moi drodzy. Ale to chyba już koniec naszej przygody, znaczy... Ja pier... Dobra, moi drodzy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.